Nad zwłokami starca. Wkrótce będzie miała kolejnego trupa do opłakiwania. Ciebie! Poznaj rzeźnika!
Dzień dobry, nazywam się Rzeźnik. Lubię różowe jednorożce i nacinać brzuchy, wyciągać jelita, przybijać do drzewa i ganiać właściciela jelit, póki nie wyciągnie wszystkiego, co ma w środku. Premiera Diablo odbyła się w poniedziałek 15, lecz cóż z tego, Blizzard zakpił z wszystkich graczy, źle wyskalował infrastrukturę i serwery pokazały środkowy palec milionom graczy na całym świecie. Swoją drogą niezły start. No ale co tam, już wszystko działa jak widać w tle. Możemy się rozkoszować bezmyślnym mordowaniem hord piekielnych. Jak widać, grafika jest całkiem niezła, gameplay jak zwykle u Blizzarda miodny. Co tu dużo mówić, żeby nie spoilować. W to trzeba po prostu zagrać, niezależnie od tego, czy jesteś hardcorem, noobem, casualem, czy tam przeciętnym zjadaczem duchowej komputerowej strawy. Wymagań nie ma dużych, ale jak zwykle jest małe ale i to małe ale objawia się spadkiem wydajności na wypasionych maszynach. Cóż, Blizz będzie musiał dopracować parę szczegółów, ale co tam, gramy! Oczywiście w kwestiach zbrojowni nic się nie zmienia, następny odcinek na dniach, tymczasem idę mordować dalej, a wy obejrzyjcie sobie pojedynek z Butcherem do końca.
Wciąż czekam. Potrzebuję pomocy. Jestem ciężko ranny. Nie jestem jeszcze gotów.